Ale syf leci, co? Jesteśmy w trakcie naprawiania AdBlue, układu AdBlue. Przestało brać, nie wiem czemu. Ogólnie jest nieciekawie. Ogólnie to tak. Stąd leci płyn chłodniczy. Na to wychodzi. Kurwa, pierwszy raz to robię. Czy to jest dobry pomysł, żebym to robił sam? Nie wiem. No ale to się okaże. No, najwyżej płyn wleję z powrotem od powietrza i układ będzie dobrze. Chciałem tego smoka wyjąć. Zobaczyć, jak tam filterek na dole wygląda. Huh. No ciekawe, dosyć ciekawe. Mogłem trochę więcej informacji nabyć na ten temat, ale dobra, próbujemy. Chyba nic nie zepsuje, co?
Dzień dobry, to C P U Polska.
<laughs>
<laughs> Skąd pan jest?
Dobra, herbatka. Gdzie jest ten filtr, kurwa? Czekaj, ja go mam gdzieś... Gdzieś tu powinien być. No nie. Hmm. Ogólnie rzecz w tym, że ten filtr może być tu w środku, ale nie mogę go wyjąć. Tu jest zabezpieczenie, spróbuję zdjąć to zabezpieczenie i wyjąć filtr, nie? Sąsiad?
Oczywiście, że tak, trzeba sprawdzić.
No. Filtr w smoku czysty. Filtr w pompie jeszcze nie wymieniony, ale jest, będzie wymieniony. Tylko najpierw bym chciał ten wymienić. A jutro się wezmę za filtr w pompie. I to przychodzi nam tu w ten sposób. Cyk. Tutaj do środka. No. Zobaczymy, może być chodzić, co?
A jak nie, to wsadzimy inny.
No, o. No jak nie, to inne wsadzimy. No to sąsiada to nie moje, żeby mnie ludzie nie posądzili tutaj jakieś yy, złe rzeczy. <laughs> No, także idzie robota. Ogólnie to tak, dozownik lekko przygotowany, wyczyszczony gorącą wodą, sprężonym powietrzem. Tutaj ten przewód, który idzie tu, cyk, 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 ta metalowa rurka, cyk, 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 do wydechu. Tu była dysza, dysza jest wyjęta, dysza też jest wyczyszczona.
No, składamy wszystko. Jutro kupię płyn chłodniczy, bo tu sporo, bo tu płyn chłodniczy jest w tych przewodach, sporo wyleciało. Jutro doleję płynu i odpalimy auto, niech sobie pochodzi z dwie trzy godzinki. AdBlue będzie działać dopiero jak się rozgrzeje do właściwej temperatury, bo jak jest zimno, to nie działa. Dzień drugi. Dzień drugi roboty. Poskładałem to wczoraj. Dałem sobie tu nowe śrubki. No, to stare. Tu jednej nie mam, bo tam gwint pękł w środku. I co? Płyn jest, leży sobie. Jeszcze dzisiaj tam dwa filterki muszę zrobić, tu pod spodem. Kupić nowy płyn, żeby nie lać tego starego, bo zasyfiony strasznie. To zaleję sobie od razu nowy. I co? Będę grzał babuchę i myślę, że powinna chodzić. Właśnie. Powinna, nie? <laughs> Nie no, będzie dobrze. Będzie dobrze. Dodałem taki środek. Gdzie go mam? Pokażę wam taki środek. Dodałem na przeciwkrystalizacji AdBlue. Takie coś. Takie coś dodałem. No. Można kupić z Forte, ale z Forte jest dużo droższy. Kosztuje stówę chyba. Stówę i jeden, jeden jest na jeden zbiornik, a ten, co ja tutaj mam, to nie jest reklama, oczywiście. Nikt mi za to nie płaci hajsu. dwadzieścia pięć mililitrów na dwanaście litrów AdBlue. Ja za to zapłaciłem czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Brutto chyba. Chyba ja. Marteksie. No, także to było tańsze niż Forte i wziąłem to. Bo to mi starczy na jakieś dwa baki. No, także zobaczymy, dzisiaj będzie... Czy dzisiaj będzie chwila prawdy? Raczej nie. O, tu mamy coś. Jakiś lakier. Dzisiaj nie będzie raczej chwili prawdy, bo AdBlue, żeby działało, to się musi rozgrzać. Ja to jestem łeb. Bardziej się skupiam na robocie niż na nagrywaniu, a sęk w tym, że ja powinienem wam to nagrywać. A więc tak. Jesteśmy pod spodem, pod autem. Zbiornik AdBlue. Tu macie główny filtr. Tu jest główny filtr AdBlue. Najpierw odkręcamy sobie tą śrubeczkę, potem odkręcamy całe. I wyjmujemy. Wyjmujemy, kochani. Tu mam. Tak, śrubka jest wymieniona, to jest stara śrubka, stara uszczelka. Śrubka cała jest w zestawie jakby, z uszczelką. Bynajmniej ja taki dostałem zestaw od chłopaków. Filtr stary wyglądał tak.
Nie wiem, no jest zajebany. Nie był raczej dawno wymieniany. Zobaczymy, co to nam da. No. A ten mały filterek. Wyłaź, gdzie ty jesteś, skurczybyku. Tu. Mały filterek wyglądał tak. Nie złapie ostrości pewnie. Nie. No, nie jest jakoś tam mega zajebany. Ale też nie należy do najczystszych. Także on, ten mały filterek, <clears throat> on się znajduje tu, w tym miejscu. Tu jest ten, idzie wąż, tu jest to główienko, tu jest taka spinka, którą trzeba wcisnąć, taka biała, i wyszarpnąć ten przewód i wtedy wychodzi. I tam w środku, od tej strony macie, widzicie ten filterek, odkręcacie go sobie normalnie śrubokrętem płaskim i wkładacie nowy, wkręcacie go do oporu, wtykacie wtyczkę i jakby po robocie, nie? No, także już mam to powymieniane i filtr, duży filterek, mały, cała góra jest poczyszczona yy, gorącą wodą. Jest wlany ten specyfik przeciw krystalizacji AdBlue. Zobaczymy, co to, co to wniesie do tego auta i czy to będzie chodzić, bo ciśnienie w układzie było, bo sprawdzałem, było ciśnienie w układzie AdBlue. Ale co to, co to wyjdzie z tej mojej kombinacji weekendowej? To nie wiem, ale dobrze, że już kończę, bo zrobię to. Tą osłonę muszę założyć jeszcze, bo ta osłona tu przychodzi. Cztery śruby. Doleję tego płynu i palimy dziada. I niech se pochodzi. Z godzinkę, dwie może. Ojej, ojej. Niedziela wieczór. Zupka od babci się chłodzi, bo dałem jej gorącą. Trzeba jechać wpiąć auto w naczepkę. No. Teraz niech sobie zagada. Pięknie chodzi. Piękny wóz, jak z salonu, nówka sztuka. <laughs> Zobacz, jak daje światłami. Człowieku, kur. Nie jeden przedsiębiorca by chciał taki wóz mieć.
Ustawiłem ją sobie na takich blokach betonowych. Bo tu jest ziemia, żeby się, wiecie, nie zapadła. Dobra, siodełko wskoczyło. Wskoczyło ładnie, dobra. Szarpniemy sobie z dwa razy. Idziemy do domu spać i jutro, w poniedziałek, rano ruszamy. Cyk. Czterdziestkę piątkę mam załadowaną. Nie lubię tych czterdziestek piątek. No. A to nie ten tu. Nie widzę, bo ciemno. Czerwony, nie czarny przecież. No, prawie tutaj. Prawie tutaj skrzyneczki nie skasowałem, co? <laughs> No. Auto zamknięte? Czy nie? No nie pamiętam, czy zamykałem. Tu jest dacina, to jest kurwa taki wóz. Ten wóz przejeździ wszy... A, jeszcze te betonowe kloce trzeba zabrać, zapomniałem. Dobra, zdjęliśmy ten kontener. Teraz musimy zsunąć ramę z czterdzieści pięć na czterdzieści. A więc idziemy po pas. Musimy mieć pas, bo bez pasa nam nie pójdzie. Jest za bardzo zajebane. Tak, pasek, klamra, cyk.
Dobra, i będziemy ściągać to pasem. Że tak, ten, ten dzyndzel. Tak, odblokowany. Bierzemy sobie pasek. Trzeba go gdzieś sensownie zahaczyć. Zahaczymy go sobie, o, tu w tym miejscu. Kurwa, to jest smaria, po tym smarze chodzę, zawsze zapominam. Bierzemy pas. Staniemy sobie tu. Staniemy sobie tu. No i ściągamy ją sobie powoli, nie? I idzie. Ręcznie to mi się zajebał. Trochę zaspany jestem chyba, nie? O, dzisiaj idzie tak lekko z oporem. Robię sobie tosty. W końcu zainwestowałem w toster. <clears throat> Nie muszę wyciągać patelni. Czekam na odprawę. Tu w Poznaniu jestem na Wichrowej. Rozładunek mamy w Rabenie. Potem mamy załadunek w Śremie chyba. I to jest kuriereczka i z tym musimy lecieć na Gdańsk. Pruszcz Gdański dokładnie. No i tak czekam sobie tutaj od godziny, jestem tutaj, o której to byłem? O dwudziestej trzeciej trzydzieści chyba. Jest godzina dziesiąta dwadzieścia, na razie nic się nie ruszyło, czekamy. Ciężko będzie to pospinać wszystko czasowo, ogólnie rzecz biorąc, bo ten przerzut jest dopiero na godzinę, załadunek na godzinę dwudziestą, ale stamtąd się wyjeżdża zazwyczaj o dwudziestej drugiej. Także nie wiem, co tu robić. Zobaczymy, co to wyjdzie z tego wszystkiego. <coughs> Może po prostu później ruszę sobie stąd, z tej odprawy celnej, gdzieś po południu. Zrzucę tego Rabena i starczy czasu, żeby załadować przerzut i jeszcze rozładować i pojechać pod port, pauzę sobie skręcić, nie?
Och, wziąłem sobie prysznic. Powiem wam, trochę mnie przetrzymali na tym rabenie. Skurczybyki małe. Na odprawie ogólnie też. Na odprawie i na rabenie mnie przytrzymali strasznie. Eee, ale jakoś się udało. Zrzuciłem ten kontener w tym w Gdyni. Pobrałem kontener ojeju, w Gdańsku. Na szczęście bez okienka, bo jakiś tam priorytetowy. I jedziemy na Gorzów. Gorzów Wielkopolski, kochani moi. Także mamy co robić. No już tu mi nie, nie dużo zostało, bo chyba dwie i pół godziny. Także daję radę jakoś. Zrzuciłem to netto. Ogólnie to przytrzymali mnie na tym rabenie trochę. Na tej odprawie na tym rabenie. Rozładowałem go, wróciłem na Gdynię, zrzuciłem pustaka, pojechałem na Gdańsk, zabrałem pełnego.
Po trzystu metrach skręć w lewo.
Pojechałem na Gorzów. Z Gorzowa wróciłem.
Następnie przejedź przez bramkę.
Teraz zrobiłem to netto tu w Kopytkowie. I jadę z powrotem do portu, zdać tego pustaka i zabrać pełnego na Wronki.
Skręć w lewo.
Koło Poznania niedaleko.
Następnie przejedź przez bramkę.
I co mamy dzisiaj już piątek, bo jest pierwsza, jest minuta po północy. Więc mamy już piątek. Nie nagrywałem trochę, bo się źle czułem, ale już jest dobrze. Wyspałem się dzisiaj, trzynaście godzin pauzy zrobiłem. Eee, I jestem rześki.
Po dwustu metrach przejedź przez bramkę. Następnie trzymaj się.
<laughs> Także jedziemy. Czy coś z tego będzie dzisiaj w ogóle nie wiem. Zobaczymy. Włączę sobie etola. Zapiąłem, kurwa. Zablokowałem most. Włączyłem kontrolę i próbujemy, nie? Dobra. Kurwa, no jest lód jak chuj, nie?
Ja pierdolę. Ogólnie to jest masakra, nie? Cały czas kapcia pali, bokiem jadę, kurwa. Dobra, nie mogę się zatrzymać na tym, bo znowu nie ruszę sensownie, kurwa, nie? Muszę się przepierdolić niestety. To jest nieciekawie fest, nie? Cały czas, no zobacz, widzisz? To już teraz zniknęła trakcja, ale cały czas praktycznie, o. W niektórych miejscach ludzie sobie posypali pod domem, więc złapię trakcję, nie? Ale to tylko w niektórych. Na czwartą ma być w Gdańsku, ciężko ten Gdańsk widzę, szczerze. Na czwartą. Kurwa, mogę wcześniej wyjechać, nie? Normalnie mnie bokiem stawia. Najbardziej to się boję o te lampy, żeby w lampę nie zajebać, nie? Żeby mnie nie ściągnęło. Na lampę. O ja pierdolę. Teraz mnie ściąga, bo wiatr <laughs> wieje z lewej strony, ja mam kurwa lekko, nie? Ja pierdolę. O, złapało coś. Trakcji. Na chwilę. O, łapie. Tu mam zakręt dziewięćdziesiąt stopni, ciekawe jak ja to skręcę. O, netto rozładowane. Ile pas wyszło? jedenaście godzin, szesnaście minut, młoteczki, cyk. Kraj rozpoczęcia Polska. Jedziemy. Jedziemy zostawić tą puchę, co mam, i jedziemy załadować kolejną i na Wrocław będziemy cisnąć.
Także dosyć ciekawie. Temperatura się trochę poprawiła. Tutaj, na północy Polski. W końcu jest zero stopni, a nie kurwa minus piętnaście, jak tutaj miało, jak tutaj było w tamtym tygodniu, że jajka odmarzały, toj toju, który tam jest. No. Także tak, auto zatankowałem wczoraj w Gdańsku. Tankuję teraz paliwo B zero, chociaż to B zero na tej stacji tam w Gdańsku to jest takie jakieś B trzy, bo nie jest taka ładna, fajna bielutka. I jak w Wertransie jeździłem i ładowaliśmy B zero, to była biała normalnie, nie? Prawdziwe B zero, a tutaj to jakaś chujnia jest na tej stacji. Bym musiał do domu sobie zamawiać do, do zbiornika, ja nie mam zbiornika, nie? A nie wiem, ile ja będę jeździł w kraju, ile będę jeździł na kontenerach, żeby zamawiać zbiornik za kilka tysięcy i walić tam po dwa i pół tysiąca litrów paliwa co, co jakiś czas, nie? W sumie co, co dwa tygodnie bym musiał dolewać, bo tak tysiąc litrów do, do tysiąc dwieście, tysiąc trzysta tygodniowo mi schodzi, nie? Scania trochę kopci, jak to zawsze w zimno.
Po osiemdziesięciu metrach skręć w lewo, dwieście trzydzieści Kopytkowo.
Para się robi.
Następnie, na końcu drogi, skręć w lewo.
Pamiętam, jak jeździłem dafem Euro piątką, to było to samo. Ale ogólnie jest taki lód na drodze. Ja ogólnie się wy-, wyjebałem się dzisiaj na tym parkingu, nie?
Końcu drogi, skręć w lewo.
Normalnie gle-, glebę zaliczyłem. Szedłem sobie do toalety, jak tu przyjechałem do toalety, do tego tojtoja. Nie będę na koło siusiał. Jak jest normalnie toj-toj. I kurwa, i mgła jeszcze jeździ.
Skręć w lewo, dwieście trzydzieści jeden Kopytkowo.
I ja pierdolę. Full zestaw po prostu. Yy, no i więc po drodze po prostu no najnormalniej w świecie się wyjebałem, nie? O. Nie może, nie może ruszyć porządnie, bo koła boksują na pusto, kurwa. O, oś się opuszcza, opuszcza się. Pauza trzydziestka wyszła. Chyba. Czy nie? Kurwa, nie mów, że nie. Nie no, wyszła. Ośkę sobie opuściłem, tak mi wygodniej, jak jest opuszczona, bo ciężar jest dość spory, a trzydzieści jeden, no, a niepotrzebnie, żeby yy, była w górze, nie? Trzydziestka wyszła, jesteśmy na wysokości Żnina. Jedziemy do, jedziemy do Wrocławia cały czas. Zostało mi trzy czterdzieści osiem. Kochani, trzy czterdzieści osiem do wyjechania.
Jakoś idzie, chciało mi się spać trochę. Ale tu na pauzie zjadłem sobie pierożki.
Jedź S pięć, kierunek Poznań przez siedemdziesiąt pięć.
Zrobiłem sobie tą. Zrobiłem sobie kawkę. I ciśniemy dalej. W porcie spędziłem dwie i pół godziny niestety. No ale co poradzić, no. <coughs> Taki mój los.